Witam Państwa w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj będziemy omawiać tak.
Guten Tag!
Takie trochę starsze. Więc no. Więc tu kolega pokaże swój loadout.
Proszę Państwa, niestety munduru nie posiadam, ale posiadam furażerkę M40. Przedstawię wzór, znaczy no, replikę jakby i jak największe starania, jakie włożyłem w odwzorowanie drugowojennego ubioru niemieckiego żołnierza. Mamy pistolet maszynowy MP40, błędnie nazywany Schmeisserem, bo Hugo Schmeisser zaprojektował tylko magazynek. Kaliber 9,19. Stielhandgranate M24. Pasek nie mam takiego. Nóż okopowy. Puszkę na maskę przeciwgazową M37. Karimata wojskowa. Ładownica z chlebak. W chlebaku menażka. Działa. Furażerka M40. Ze względu na standard YouTube'a musiałem zasłonić odznaczenie. Mamy tutaj oznaczenie piechoty. Furażerka szeregowców, ponieważ nie ma srebrnej kokardy obszytej dookoła. Oryginał. Kokarda narodowa i gapa Wehrmachtu. Teoretycznie to było na tyle, jeżeli chodzi o wyposażenie. O mundurowaniu mógłbym mówić dużo, ponieważ mundur zaczynały się od 1933 roku do 1945. Dankeschön und auf Wiedersehen.
Myślałem, że zrobię salut, ale dobra. Teraz przejdziemy do replikę. Mamy jeden magazynek, który zawsze trzymam w replice. Mam tutaj przedni chwyt. Zdjęta została szyna górna i założyłem taką domowej roboty. Taki jakby z Ready or Not setup mam.
Grenade out.
Achtung, Granaten!
Jakiś granat.
Pokażę jeszcze, co tutaj mam w tych ładownicach. W tej ładownicy mam butelkę. No. Woda o nieznanej marce, ale gazowana, więc najlepsza. Tutaj już więcej nic nie mam.
Wiadomo, gazowane. Wiadomo, co się gazowało.
Dalej tutaj mamy drugi magazynek do G36. No i tutaj normalnie trzymałem jeszcze telefon, ale telefonem nagrywam.
No shit.
Jeśli chodzi o nóż, to tutaj mam taki jakby taki do rzucania, ale nim też można ciąć, więc no. Co tu jeszcze mamy? O, jeśli chodzi o broń boczną. Mamy tutaj HK USP
Halo?
firmy SRC, już było omawiane na kanale. Replika gazowa
Aha.
z blowbackiem.
Brawo.
Teraz rozładowana, ale przypomnę, że
Ja.
ma system single action
5, 5, 6, 7, 8, 8, 4, 20, 11.
oraz system double action, czyli się po prostu za spust pociąga. I też ma decockera.
In dem Patent ist eine Reichsmann.
Jest bardzo fajna replika, nie ma oznaczeń, ale bardzo fajne.
Ausgehen am. Ja, Deutsches Reich. Reichspatentmann.
Kabura ma zabezpieczenie, czyli można o
Ja, Siemens Schucke 8 GS in Berlin Simstar.
tak zabezpieczyć i teraz nikt nie wyjmie, jak bardzo by ciągnął, bo trzeba tutaj tak palca wziąć i
Zusatz Patent. 6, 4, 3, 6, 7, 7.
się wyjmuje.
Ja, Tanzdiet.
Co tu jeszcze mamy?
Bahnpatent ist uns das Ireland Angriff werden.
No to z loadouta to praktycznie tyle. Mam jeszcze komin na ryju, tradycyjnie.
Reaktionsschwingung an einen anderen Wehr.
No to na mój loadout to chyba tyle.
Schlachtleck Didi.
Ogólnie to... O, nóż sobie wezmę.
Jesteś Panzore, tragen ich haben Werken.
To ten współczesny loadout nie jest do końca niemiecki, dlatego że mam tutaj kamuflaż DP brytyjski, ale no, nie będę specjalnie nowego kamuflażu kupował, a to są jakby co szwedzkie pasoszelki.
Brutalne Antidote wir dar Worte. Arish das. Habe Schuld. Oder nicht? Ja.
No. Dobra, to no takie szybkie porównanie jeszcze.
Ja.
Tu jeszcze mamy to.
Aber.
To.
Hebel 6. Hebel 6.
Tutaj to rozkłada.
Auf der 1 7.
O.
Dreisbar. Gebart. Die dem Gaschafe der Licht.
Fajna replika, szczerze.
Da.
Sobie zobaczymy, jak działa.
Das Hebel 6 ist eine Spanschraube 8.
Tutaj okno otwarte, więc nie powinniśmy nikogo zabijać.
Scheiße!
Was ist das?
MP40 twoja. No, jak widać działa. Rozładuję.
Im Fluge das Reichs in der 4. Ja.
Okej.
Die Rampen Alle Kugel durch.
Jeszcze zobaczymy.
Wundern Reichen der Liechtenstein Maschinen.
Pierwsze. Nie, drugi magazynek.
Ja. Selbst bewahre Glieder vorgeworfen wird. Beste Spieler will die Erhöhung der Reinsprung durch eine Spannung bewirkt die Zwergmarsch von Aussehen.
O, dobra. To mnie kopnęło w głowę. Ale trudno. Dobra.
Jawohl. Jawohl, eine Panzerkampfwagen 4.
To było na tyle. Kończymy na dzisiaj.
Ja.
Do następnego.
Sieg heil!